No to mili moi, jest z nami ojciec sukcesu, czyli awansu do kolejnej rundy Ligi Europy, trener Ján Kocian. Panie trenerze, gratulujemy w imieniu T V Niebiescy i niebiescy kropka p l i wszystkich kibiców, no ale to już trener po meczu widział, jak kibice zareagowali. No to może zanim zapytam o mecz, jak się gra i jak się prowadzi drużynę, kiedy na trybunach tysiąc, ponad tysiąc kilometrów od domu jest tylu kibiców?
Tak, e, oczywiście bardzo, bardzo veľké poďakovanie na našich kibicov. Na, vlastne oni si, oni si ten avans zaslúžia tak to samo, ako aj, ako aj tí piłkarze, ako aj, ako aj, ako aj všetci, ktorí, ktorí sme tu byli na nich. Veľká, veľká gratulácia pre nich a ešte raz vďaka, že, že išli toľké kilometre, či, či autokárem, či samochodem a tu na, nám vlastne dopingovali celý, celý meč a ja myslím, že, že toto Vaduz ešte nevidel, čo dneska, čo dneska, sa, čo dneska tu naši kibice pokazali a, a byli, byli bardzo dobří. Bardzo ešte raz dziękuję.
No do Danii jest podobna odległość jak do Vaduz, także pewnie kibice też się w Danii pojawią, bo kolejny rywal z Danii, Esbjerg. I teraz pytanie, zastanawialiście się w szatni już, na kogo lepiej ewentualnie trafić, czy tylko typowo o tym meczu rozmawialiście?
Nie, ešte sme nerozmawiali, ako oglądali sme ich trochu na, na internete, jak, co, co to je za drużyna, aj, aj Kairat Almata, samo, oczywiście aj, aj Dančíkov, ale, ale nejak bližšie sme sa, bližšie sme sa im ešte nevenovali to. Teraz, teraz je Łęczna na, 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 na poriadku a potom, až potom dojdu Dančíci.
Mhm. No i szybkie ostatnie pytanie, typowo taktyczne, bo, bo trzy pięć dwa taktyka dzisiaj, tylko pod ten mecz, czy na dłużej, czy tylko pod tego rywala? Skąd się to wzięło i czy pan jest zadowolony, panie Janku?
Ja som, ja myślę, że tak, že keď, keď sa avansuje do ďalšej rundy a na, na výjazde sa nedostane branka, tak patrí perše, perše gratulácie celej defenzíve alebo, alebo aj celému zespolu. Či budeme hrať tri päť dva ďalej, sa pokáže, lebo to bolo prvý raz, čo sme takto hrali a vlastne ja som prvý raz zrobil, zrobil takú zmianu, že, že sme sa prispôsobili nejak protivníkovi s rozostavením. Oni hrajú tiež tri päť dva, mm-hmm. takže my sme ich chceli eliminovať tiež tri päť dva. Myślę, že sa nám to podarilo, ale v przyszłości ja myślę, že sa vrúcime k štyri dva tri jeden.
Super, dziękujemy serdecznie raz jeszcze.